Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjął komisarz Robert Szumiata, oficer prasowy komendanta powiatowego Policji w Legionowie.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Od dłuższego czasu mówiło się o zmianie na fotelu komendanta powiatowego Policji, więc zapewne zaskoczenia nie było, kiedy dotychczasowy komendant inspektor Wojciech Wołkowicz ogłosił swoje przejście na zasłużoną emeryturę.
Tak, z pewnością nie jest to zaskoczenie, nie jest to niespodzianka. Komendant swoją decyzję o odejściu ogłosił już kilka tygodni temu. Spędził w mundurze 30 lat, 30 lat przepracował w policji. Z pewnością jego odejście to ogromna strata nie tylko dla legionowskiej policji, ale dla policji w ogóle. Te lata służby, które spędził w Legionowie, na pewno przyczyniły się do podniesienia bezpieczeństwa na terenie nie tylko Legionowa, ale i całego powiatu. Taką decyzję trzeba uszanować i my tą decyzję szanujemy. Z pewnością jednocześnie bardzo żałując, że ktoś taki od nas odchodzi.
A już wiadomo, kto zostanie jego następcą?
Tego jeszcze nie wiadomo. Giełdy milczą.
A bukmacherzy?
Bukmacherzy nie obstawiają, dlatego że można byłoby, boją się, można byłoby z jednej strony dużo stracić albo dużo zarobić, biorąc pod uwagę to, kto jakie ma informacje, ale tak naprawdę na serio myślę, że w najbliższych dniach obowiązki komendanta powiatowego przejmie pierwszy zastępca, czyli nadkomisarz,
Boją się. No to wiemy na pewno, aż do momentu ogłoszenia decyzji przez komendanta stołecznego.
tak, nadkomisarz Krzysztof Kapuściński.
Nowa miotła, nowe porządki. Czuje się na komendzie niepokój?
Myślę, że nie będą to nowe porządki. Nowy komendant z pewnością tak, natomiast myślę, że będzie kontynuował tą dobrą pracę poprzedniego komendanta. No zasada jest jedna, tak? Nie należy psuć tego, co działa, co funkcjonuje, a jestem przekonany, że to, co się dzieje w komendzie, ta praca policjantów, ten trud włożony przez policjantów, ale i tak samo ich przełożonych, czyli komendantów, był ogromny i Legionowo może poszczycić się tym, że jest miastem bezpiecznym.
No to teraz o tej żmudnej policyjnej robocie właśnie powiemy słów kilka. Najbardziej gorący czas dla prewencji właśnie dobiegł końca. To dobry moment na podsumowanie. Zaczynamy niestety od pijanych kierowców. Myśli pan, że kiedyś w policyjnych statystykach w rubryce pijani kierowcy pojawi się zero?
Obawiam się niestety, że nie. Jest to jednak wciąż plaga na polskich drogach, jest to wciąż plaga na drogach powiatu legionowskiego. W miesiącu lipcu i sierpniu zatrzymaliśmy 51 kierowców samochodów, którzy spożywali wcześniej alkohol, którzy byli pijani. Zatrzymaliśmy 57 rowerzystów, którzy również pili alkohol, zanim wsiedli na rower. Oczywiście ktoś może w tym momencie powiedzieć, jakie zagrożenie stwarza rowerzysta w porównaniu do pijanego kierowcy. Proszę Państwa, fakt, rowerzysta oczywiście, jeśli zderzy się z innym pojazdem, czy też zderzy się z osobą, z pieszym, z pewnością te szkody będą znacznie mniejsze. Natomiast fakt pozostaje faktem, że jeśli ta osoba, która wsiada za kierownicę swojego roweru, jedzie pijana, nie ma gwarancji, że nie ma prawa jazdy, że nie ma samochodu, jutro nie wsiądzie za kierownicę samochodu. Więc Odpowiadając na Pana pytanie, myślę, że niestety ta tendencja się będzie utrzymywać. Kary są surowe, sądy wymierzają te kary. Bardzo często kierowcy idą do więzienia, idą do zakładów karnych za przestępstwo właśnie spowodowane w komunikacji. Bardzo często są to wypadki drogowe, w których giną ludzie, w których ludzie zostają ranni, zostają kalekami na całe życie. Niestety statystyki mniej więcej walują na tym poziomie i te osoby pomimo prawa, pomimo naszych apeli, naszych ostrzeżeń, licznych kontroli
No właśnie o to chciałem zapytać, bo tak, są programy profilaktyczne, są kampanie reklamowe, bez przerwy się mówi o tym, żeby nie siadać po alkoholu za kierownicę.
bez przerwy, non stop.
Do ludzkich, no właśnie, ale do ludzkich głów nie trafia, że pijany kierowca plus samochód to broń doskonała?
Mówi się o zagrożeniach. Ja myślę, że to może być tak, że w momencie, kiedy jesteśmy trzeźwi, wiemy o tym, respektujemy przepisy prawa. W momencie, kiedy wypijemy kieliszek wódki czy szklankę wina, albo i nawet więcej, bo i tak się zdarza, zaczynamy o tym zapominać. Mamy takie przeświadczenie, że jak wsiądziemy za kierownicę, to złapią wszystkich, ale nie nas. Mi się na pewno uda. Te kilka metrów, kilkaset, te kilka kilometrów dojadę, może jakimiś bocznymi drogami, może pod osłoną nocy i może się uda. Tylko niestety bardzo często się nie udaje, dochodzi do tragedii. Giną zarówno te osoby, które kierowały w stanie nietrzeźwości, jak i zupełnie niewinne osoby, piesi, rowerzyści czy kierowcy innych pojazdów.
No i najgorsze w tym wszystkim jest to, że po alkoholu za kółko wsiadają coraz częściej nieletni. Zdarzają się takie przypadki.
Zdarzają się takie przypadki, najczęściej są to skutery, najczęściej są to też rowery. No cóż, możemy powiedzieć, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąca. Jeśli teraz ta edukacja, czy też te przeświadczenie tych młodych ludzi nie owocuje tym, że oni wiedząc, że wypili alkohol, nie powinni wsiadać czy na skuter, czy na rower, nie daj Boże, za kierownicę samochodu, no to może być tak, że za kilka lat jako osoby już dorosłe będą to uważały za całkiem normalną rzecz, tak, że wypiłem, pojadę, może się uda.
Tyle lat mi się udawało, to teraz też mi się uda.
Prawda, tak? Ja myślę, że to jest ogromna rola również rodziców, tak? Wiadomo, że ten rodzic nie może być przy tej młodej osobie non-stop, natomiast powinien wbijać do głowy, tak, tego młodego człowieka, że jeśli piłeś, nie jedź, bo to grozi tragedią nie tylko dla ciebie, dla innych zupełnie niewinnych ludzi w tym momencie.
Tegoroczne wakacje na drodze były nieco bezpieczniejsze niż te w ubiegłym roku i to jest zasługa pracy drogówki, która od lat już prowadzi wakacyjne programy dotyczące bezpieczeństwa, a także kontroluje autokary, które wyjeżdżają na wakacje z dziećmi z legionowskich szkół.
Tak, to jest dla nas priorytet. Kontrola autokarów, kontrola stanu technicznego tych autokarów, kontrola uprawnień kierowców, którzy jadą z tymi dziećmi często kilkaset kilometrów, kontrola ich stanu trzeźwości. Zdarzały się niestety przypadki, w tym roku nie, natomiast zdarzały się przypadki w minionych latach, gdzie ci kierowcy przychodzili rano do pracy, bo taka jest prawda, pijani, tak? Wydawało im się, że jak wieczór wcześniej pili, to przez całą noc ten organizm zdążył ten alkohol przetrawić i są trzeźwi, prawda była zupełnie inna. Ci kierowcy potrafili mieć nawet promil alkoholu we krwi i w takim stanie zamierzali wieźć i brać odpowiedzialność za dzieci.
Jeden wypadek śmiertelny.
Jeden wypadek śmiertelny.
O jeden za dużo.
Zawsze będzie o jeden za dużo. 14 wypadków w ogóle, jeśli chodzi o lipiec i sierpień. Osób rannych 27. Czy to jest dużo, czy mało? Znów możemy powiedzieć, że na pewno za dużo. Najlepiej, gdyby ta cyfra i w jednym, i w drugim przypadku wynosiła, ta liczba wynosiła 0.
Ale takie sytuacje się zdarzać będą i niestety nie mamy na to wpływu.
Zgadza się. Policjanci w tym okresie, lipiec, sierpień, oczywiście okres wakacji, okres urlopów, staramy się kontrolować jak najwięcej pojazdów, jeśli chodzi o stan techniczny, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, są to nie tylko autobusy, oczywiście są to busy, które przewożą 9, 10, 11 osób. Kontrolujemy stan trzeźwości, kontrolujemy prędkość, kontrolujemy sposób przewożenia tych pasażerów. Bardzo często te busy są przepełnione, przewożą znacznie większą liczbę osób od tych, która jest określona w dowodzie rejestracyjnym. Kontrolujemy sposób przewożenia dzieci. Przypominam oczywiście, każdy z rodziców odpowiedzialnych rodziców o tym powinien pamiętać, że dziecko powinno jeździć w foteliku, powinno jeździć w podwyższeniu oczywiście w tym wieku, kiedy przepisy tego wymagają. Jeśli jest już większe, no to może śmiało usiąść tak jak my, zapiąć pasy i ruszyć w podróż.
Nad wodą również było bezpiecznie, choć pod względem utonięć nieco gorzej niż w roku ubiegłym.
Zgadza się. W tym roku na terenie powiatu odnotowaliśmy 3 utonięcia, w minionym roku jedno, więc no liczba jest w porównaniu do minionego roku ogromna, można powiedzieć. To są aż 3 utonięcia. Na szczęście w tym nieszczęściu nie było wśród tych osób, które utonęło dzieci. Były to osoby dorosłe, co nie zmienia faktu jednak, że straciły życie. Być może przez brawurę, być może przez alkohol, być może przez przecenianie własnych umiejętności. Bardzo często tak bywa, że nie szanujemy wody, tak? Nie mamy przed nią respektu. Wydaje nam się, że jesteśmy sobie w stanie poradzić w każdej sytuacji. Często dochodzi do wypadków śmiertelnych, do przypadków, kiedy takie osoby zostają kalekami w momencie, kiedy skaczą na główkę, czy też nawet na nogi, do akwenów, do wody, gdzie nie znają ukształtowania terenu dna. Tam bardzo często mogą być zatopione jakieś elementy, te elementy mogą wystawać i o tragedię w tym momencie na pewno jest bardzo łatwo. Cieszę się w tej całej tragedii. Powtarzam, że wśród tych osób, które utonęły, nie było dzieci. To też świadczy, myślę o tym, że wreszcie to, co pan powiedział wcześniej, tak, te wszystkie działania profilaktyczne, te apele, te prośby policjantów, nie tylko policjantów, przynoszą efekt. Ci rodzice, ci opiekunowie wygląda na to, że pilnują te dzieci i robią to skutecznie i dzięki temu nie doszło do tragedii właśnie z ich udziałem.
Lipiec i sierpień to tradycyjnie czas włamań i kradzieży. Pod względem statystyk ta liczba rośnie?
Ta liczba na szczęście spada, natomiast no,
Czy te komunikaty, prośby i apele przynoszą rezultaty?
przynoszą rezultaty. Ludzie na pewno są bardziej czujni, są na pewno bardziej ostrożni, są bardziej przezorni. Wciąż jednak no, dochodzi do tych przypadków włamań i kradzieży. Często są to kradzieże, a nie włamania, czyli zdarzają się takie przypadki, że wyjeżdżając na urlop, na weekend, pozostawiamy na przykład uchylone okno na parterze I to już jest jakąś zachętą dla złodzieja w tym przypadku, tak, bo w momencie, kiedy to okno jest otwarte, on sobie wchodzi do mieszkania, no w tym przypadku nie jest to kradzież, nie jest to włamanie, dlatego że on nie pokonuje pewnej przeszkody, dlatego że to okno czy też te drzwi są uchylone, otwarte i on wchodzi do mieszkania tak naprawdę jak do siebie i bierze z niego to, co chce. Zdarzają się takie przypadki, zdarzają się również oczywiście przypadki kradzieży z włamaniem, czy gdzie złodzieje ewidentnie upatrują sobie jakiś konkretny dom, widzą, że przez kilka dni nie pali się światło, że nikogo w nim nie ma. I wtedy włamują się, kradną z niego jakieś drogocenne przedmioty, często wyprowadzają auta z garażu, które zostały tam pozostawione. Oczywiście no, zabezpieczenia, tak jak mówiliśmy, różnego rodzaju mechaniczne, elektroniczne, sąsiedzi, to wszystko prawda. Ale tak jak pan wspomniał, ta świadomość jest coraz większa i coraz bardziej dbamy o własne mienie i to widać.
Dzieci i młodzież w tym tygodniu wróciły do szkół, a wraz z nimi problem narkotyków. I choć bardzo się staracie, w miejsce dealerów, którzy trafiają za kratki, wciąż pojawiają się nowi.
Pojawiają się nowi, dlatego że w przekonaniu tych osób jest to łatwy biznes, jest to biznes, który można szybko rozkręcić i zarobić duże pieniądze. Nie do końca jest to prawdą, dlatego że nasze statystyki, konkretne zatrzymania, komunikaty prasowe, internetowe pokazują, że my zatrzymujemy sporą liczbę zarówno osób, które posiadały narkotyki, czyli były jakby klientami tych dealerów, jak i samych dealerów. Natomiast wiemy o problemie oczywiście, bardzo często zdarza się tak, że te sprzedaże nasilają się w momencie, kiedy, tak jak pan wspomniał wcześniej, te młode osoby wracają z wakacji, wracają z urlopów. Dealerzy wiedzą o tym, że to zapotrzebowanie w tym okresie może wzrosnąć, tak? I w przeciągu całego roku, w momencie, kiedy te młode osoby są w mieście, na pewno tych narkotyków będą szukać. Naszą rolą jest oczywiście przeciwdziałać, przeciwdziałać skutecznie i to robimy. Przykładem na to jest chociażby ostatnie zatrzymanie dealera, który próbował wprowadzić na rynek amfetaminę i kokainę. Ta osoba została przez nas zatrzymana. Z pewnością takich
No właśnie, panie komisarzu, czy ta zabawa w policjantów i dealerów się kiedyś skończy?
Myślę, że się nigdy nie skończy. Myślę, że się nigdy nie skończy i to nie jest kwestia polskiej policji, legionowskiej policji. Myślę, że tak jest na całym świecie, w całej Europie, że jednak w miejsce tych, których tak pan wspominał, w miejsce osób, które zatrzymamy, dealerów, hurtowników, przychodzą non-stop nowi, bo oni non-stop się łudzą i myślą, że im się uda dłużej, być może do końca bezkarnie poprowadzić ten biznes, a prawda jest zupełnie inna. Te osoby prędzej czy później będą przez nas zatrzymane.
A dlaczego, panie komisarzu, jest tak, że do młodych głów nie trafia, że branie narkotyków to igranie ze śmiercią?
Ja myślę, że to jest w pewnym sensie, nie można tego oczywiście usprawiedliwiać, prawo wieku. Młody człowiek jest ciekawy, tak? Młody człowiek jest ciekawy, jak smakuje papieros, jak smakuje alkohol, jak smakują narkotyki, jak się po nich można poczuć, czy to prawda, co mówią starsi koledzy czy koleżanki, że są takie, a nie inne doznania. I ta ciekawość, no bardzo często bierze górę nad rozsądkiem. Niestety.
Dziękuję panu bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moim i państwa gościem był komisarz Robert Szumiata, oficer prasowy komendanta powiatowego Policji w Legionowie.
Dziękuję.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.